Cześć! Dzisiaj zajmę się paznokciami. Pokażę Wam, jak zrobić modny i kolorowy wzór a la tygrys. Do tego wybrałam żółty lakier, czerwony lakier. Oprócz tego będziemy potrzebować utrwalacza do lakieru oraz cienkiego pędzelka. Zaczynam od żółtego lakieru, który będzie stanowił bazę i tło dla wzorków. Biorę buteleczkę z żółtym lakierem i pokrywam nim wszystkie paznokcie. Lakier nakładam powoli i równomiernie. Czwarty paznokieć, piąty. I tak pomalowane paznokcie pozostawiam do wyschnięcia. Po kilku minutach nakładam drugą warstwę. Kolor będzie trwalszy i bardziej intensywny. I piąty. Kiedy pokryję wszystkie paznokcie drugą warstwą lakieru, również pozostawiam ją do wyschnięcia. W kolejnym kroku czerwonym lakierem przy użyciu cienkiego pędzelka będę malować wzorki. Biorę trochę czerwonego lakieru i robię kropkę na kartce. Następnie biorę pędzelek i zaczynam malować wzorki. Od brzegu paznokcia do środka. Teraz od środka do brzegu. Jeszcze raz. Od brzegu do środka. Czasami, jak widać, trzeba poprawić kilka razy, ale to kwestia zarówno lakieru, pędzelka, jak i wprawy. I jeszcze jeden. Oszczędzając Wam kilku minut oglądania, przejdźmy do dwóch ostatnich paznokci i namalujmy jeszcze kilka wzorków.
Od środka ku brzegom. I ostatni paznokieć. Trochę niewygodnie, no ale cóż. Jeden wzorek, drugi od środka ku brzegowi, z drugiej strony od brzegu ku środkowi. I ostatni. I gotowe. Tak prezentuje się wzór na paznokciach. Ale uwaga, to jeszcze nie wszystko. Po kilku minutach, kiedy wzorki zrobione czerwonym lakierem wyschną, użyję utrwalacza do lakieru, dzięki czemu całość utrzyma się przez około tydzień. Pamiętajmy, że utrwalacz, tak jak i lakier do paznokci, nakładamy równomiernie na całą płytkę paznokcia. Czwarty i ostatni paznokieć, piąty. Voila! Gotowe! Te i inne stylizacje paznokci znajdziecie również na moim blogu. Serdecznie zapraszam.